Siemanko, pokażę Wam dzisiaj piękną wygraną białych w obronie Caro Kann. Będzie to partia pomiędzy Richardem Retim a Sawielim Tartakowerem z tysiąc dziewięćset dziesiątego lub z tysiąc dziewięćset jedenastego roku w Wiedniu. Różne źródła podają różne, różne terminy tej partii. Poszło E cztery, C sześć, D cztery, D pięć, koń C trzy, D bije E, koń bije E cztery, koń F sześć, hetman D trzy, E pięć. Białe zbiły pionka, a czarne tego pionka odbijają za pomocą taktyki widełki na króla i pionka. Białe rozwijają figurę, czarne odbijają pionka, które przed chwilą poświęciły, i białe robią długą roszadę. Widać tutaj sporą przewagę w rozwoju u białych. Natomiast część z Was mogła zauważyć, że białe tutaj podstawiły skoczka. No bo skoczka na E cztery atakuje hetman i atakuje skoczek, a broni tylko hetman białych. No i dlaczego Reti tak zagrał? Bo czarne mogłyby pomyśleć, no biorę skoczka, ale wtedy wieża wiąże hetmana i białe będą miały przewagę materialną. No dobra, no to może wezmę skoczkiem. I czarne mogłyby pomyśleć, że też będą tutaj wjeżdżały te motywy po linii E, czyli na przykład związanie skoczka z hetmanem i z królem. No i tutaj czarne nie mogą uciec skoczkiem. Potem jeszcze białe dorzucą pionka na F trzy i skoczka odbiją. Bo na przykład gdyby tutaj czarne zagrały F pięć, no to białe odpowiadają F trzy. Ale okazuje się, że białe mają tutaj coś zdecydowanie lepszego. Jeżeli sami chcecie poszukać tego zagrania, to zatrzymajcie ten filmik. Dla tych, którzy próbowali, ale im się nie udało, to jeszcze wskazówka. Białe mają tutaj mata w trzech ruchach. Mata forsownego, co ważne. I jeżeli teraz po tej wskazówce chcecie znowu rozwiązać to zadanie, to zatrzymajcie ponownie wideo, a ja już podaję rozwiązanie. Hetman D osiem. Czarne nie mają tu innej odpowiedzi jak król bije D osiem. I teraz bardzo ważny ruch. Goniec G pięć. Goniec atakuje króla. Robi to też wieża z odsłony, czyli mamy podwójny szach. Jedyna obrona przed podwójnym szachem to jest ucieczka. Król ma dwa dostępne pola do ucieczki. Jeżeli pójdzie na E osiem, matuje wieża na D osiem.
Jeżeli król odejdzie na C siedem, to na D osiem wjeżdża goniec. Tak więc pamiętajcie, jeżeli ktoś oddaje wam figurę w debiucie albo oddaje wam jeden pionek po drugim, to zastanówcie się, czy, czy przypadkiem nie zastawia na was jakiejś pułapki. Tutaj był świetny przykład, bo Reti oddał całego skoczka. Miał bardzo dobrze rozwinięte już figury. Wieża z hetmanem pracowała po linii D. W grze też już był goniec, król był zabezpieczony. No było dużo przesłanek, żeby pomyśleć, że, mm, że tutaj może być jakaś zasadzka. Czarne tego nie zauważyły i partię w brutalny sposób przegrały. Kolejne pułapki w obronie Caro Kann i nie tylko będziecie mogli obejrzeć w innych filmach. Dlatego zachęcam już teraz, zasubskrybujcie ten kanał. Będziecie mieli do tych filmików łatwiejszy dostęp. Trzymajcie się, do zobaczenia.